Więc to kurczę, sam nie wiem, czy przypadkiem za mną nie stoi jedno z najładniejszych takich nowoczesnych Audi. Sami ocencie, sami zobaczcie. Oczywiście wygląd no to kwestia gustu, ale no Boże drogi. Audi A pięć drugiej generacji w wersji Sportback, jest to Polift, rocznik dwa tysiące dwudziesty czwarty, także no można powiedzieć, że już stary model. Ale oj, sam nie wiem, ja bym tutaj dyskutował, czy najnowsza, czy może ta A pięć będzie ładniejsza. Bo ta nowa jest chyba tak delikatnie narysowana, jest bardzo ładna, bardzo zgrabnie wygląda. Ale tutaj ten wóz, generacja F pięć, Boże święty, już trochę lat yy, ta maszyna była produkowana, a wygląda jak jakiś drapieżnik. Wciąż wygląda, no według mnie fenomenalnie, szczególnie właśnie w nadwoziu Sportback. I w dzisiejszym filmie przyjrzymy się tej maszynie z bliska, zmierzymy ją raceboxem oraz weźmiemy ją na próbę autostradową. A jest to wersja czterdzieści pięć T F S I, także pod maską jest dwa zero T F S I, które generuje dwieście sześćdziesiąt pięć koni mechanicznych i no już tutaj osiągi są całkiem niezłe, bo auto rozpędza się do setki mniej więcej w pięć i pół sekundy. Leci dwieście pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Zużycie paliwa jest w miarę racjonalne. Auto jest dość praktyczne w tej budzie. W zasadzie nawet bym powiedział, że jest to taka najbardziej optymalna konfiguracja A pięć. Jest to coś jak B M W trzysta trzydzieści i, czy może raczej w tym przypadku czterysta trzydzieści i Gran Coupe. Konfiguracja A pięć w tej wersji rozpoczynała się jakoś od dwustu czterdziestu sześciu tysięcy złotych. To jest specyfikacja na około trzysta tysięcy złotych. Nie jest to egzemplarz w pełni wyposażony, taka full opcja mityczna i wiecie, ale specka jest tutaj naprawdę mądra, fajna. Auto prezentuje się no jak milion dolarów. Wiecie, w cudzysłowie oczywiście, ale w zasadzie no jak ktoś troszeczkę mniej ogarnia Audi C, no to gdybym mu powiedzieć, że to jest S pięć, myślę, żeby uwierzył. Przede wszystkim mamy tutaj S-Line i to rozszerzony pakiet Competition. Wszystkie elementy są praktycznie tutaj czarne. No ciekawe, że emblemat Quattro akurat jest chromowany, ale już tutaj Audi czy też A pięć, wszystko w czerni, w połysku. Na klapie taki lip, a już tak od tylca zaczęliśmy, no to spójrzmy na końcówki układu wydechowego. Są półfejkowe, bo ten element jest blaszany jakiś, aluminiowy pewnie. Jest elementem zderzaka, tak jest po obu stronach, ale rury są zaraz za nim, także spaliny wydobywają się właśnie z niego. Proszę bardzo, żeby nie było, druga strona. Oj, gdyby tu był T D X, sam nie wiem. Jest też S pięć z T D I pod maską z trzy zero i nie jestem pewny, czy ona ma prawdziwy końcówki. Chyba nie. Jako iż auto ma pełne opakietowie, <laughs> można powiedzieć opakietowienie sportowe, Ma po prostu wszystkie takie pakiety yy, sportowe jakby. No to są tutaj zmienione zderzaki, dokładki jakieś, felgi jakie. Rozmiar dwadzieścia cali. W tym aucie ta felga naprawdę wygląda na potężną. Rozmiar opon dwieście sześćdziesiąt pięć na trzydzieści, kawał oponiska. Oj, tutaj rozmawialiśmy, właściciel naprawdę ostro walczył z oponami. Chyba na Dunlopach taka Audica wychodziła jako nowa. Ma ten samochód od nowości. Auto aktualnie ma ze dwadzieścia pięć, trochę ponad dwadzieścia pięć tysięcy kilometrów. Oj, i były tutaj fabrycznie opony wadliwe, ale aktualnie wszystko jest ok. A to taka historia. A S O nie mogło stwierdzić jakoś trzy tygodnie sprawdzało, czy opony będą ok. Proszę bardzo, tutaj też wszystko jest w czerni. Radary po bokach. Zwróćcie uwagę, żadna nawet najmniejsza listewka tutaj nie jest jakaś chromowana, szara. Wszystko twardo w połysku. No może oprócz emblematów Quattro. W centralnej części wloty są prawdziwe. Po bokach takie, kurczę, tak troszeczkę prawdy tutaj jest. Tutaj jest taki prześwit z boku. Hashtag aerodynamika, reflektory, matrixy laserowe, wycinające, najlepsze jakie tutaj były dostępne. Naprawdę bardzo ładnie się one tutaj prezentują. Proszę bardzo. Widać coś? Nie wiem, czy coś widać. Widać coś. Też nie jestem pewny, czy nie są one elementem tego pakietu czerni pełnego, czy tej wnęki nie są specjalnie zrobione na czarno też. Ja nie mogę. W ogóle, że ten egzemplarz jest już starym modelem, aż się to w głowie nie mieści. A tak się przecież fenomenalnie prezentuje. Czerwone mamy tutaj zaciski. Czerwień jest tutaj na emblemacie S-Line. Po nim też widać, że jest tu już polift. Wiecie, jeśli chodzi o różnicę polift i przedlift, no tak z zewnątrz to oczywiście inne doszły też kolory, różne takie elementy konfiguracji, ale zmieniło się oświetlenie z przodu i z tyłu, zmieniły się zderzaki z przodu i z tyłu, podobno też zmieniły się progi, jakieś tam wzory felg, inne tapicerki, zmieniły się multimedia, w ogóle były nie, be, ten, bezdotykowe, tutaj mamy dotyk, ale dotyk dotykiem, cały soft po prostu jest wymieniony i jest tutaj tak jak w A sześć C osiem już, <laughs> też mówię jak w A sześć C osiem już, jak już jest C dziewięć nawet w salonach. Auto prezentuje się zgrabnie, bardzo wyzywająco i tak agresywnie, mega korzystnie. Kurczę, że to jest A cztery B dziewięć przecież zmodyfikowana oczywiście w ładnym przebraniu. Ale jak auto ma takie felgi, jak jest w S-Line i tak dalej, no to jest troszeczkę sztywniejsze, troszeczkę głośniej jest od tych kół wielkich. No i oczywiście też szerokich opon, a jeśli chodzi o silnik, też tutaj były zmiany, ale to może później. Bagażnik czterysta sześćdziesiąt pięć litrów, ale mamy świetny do niego dostęp. Dodatkowo możemy tutaj sobie zlikwidować tą roletkę i wtedy przestrzeń bagażowa jeszcze nam się odrobinę zwiększy. Ja nie mogę, auto z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i jest tutaj jakieś koło zapasowe. No to się przecież mega szanuje. Bagażnik otwierany i zamykany elektrycznie. Oczywiście nogą też go sobie można otworzyć gestem. Zajrzymy do kabiny pasażerskiej.
Ładnie. Oczywiście takie bajery jak keyless, no to są elementy dodatkowego wyposażenia. To jeśli chodzi o konfigurację, to generalnie A pięć w Audi, każde Audi wychodzi no dość biedne z fabryki, tak bazowo. Dopiero je trzeba doposażyć. To konfiguracja na trzysta, ale jako iż egzemplarz wychodził z produkcji, no też można było dostać fajny rabat. Dekorki, coś takiego, aluminium, klameczka. Bardzo sympatyczny samochód na daily, proszę bardzo, hashtag rodzina. No, testu dwumetrowca może z tej strony nie będziemy robić, ale tutaj na przykład wejdę. Ten fotel ustawię sobie tak pod siebie mniej więcej, żebym tutaj w miarę komfortowo sobie siedział. I wejdziemy do tyłu. Tapicerka, półskóra, to jest chyba skóra ekologiczna, a to podobno mikrofibra, jak widziałem w konfiguratorze. Ciekawe. Jest to jakaś tkaninka, dość szorstka, ale sprawiająca wrażenie takiej mega solidnej, jakby miał przetrwać wszystko. Fotel jaki ma tutaj przeszycie po środku. Tutaj już jest taki twardszy plastik, nie ma na przykład tutaj kieszonek, nie wiem czy one chyba były w opcji właśnie, ale jest przykładowo trójstrefowa klimatyzacja i też to nie było w serii. Jak tutaj z miejscem, dwumetrowiec za dwumetrowcem, jakoś się tutaj mieści, no ale no wiecie, no naprawdę mało która rodzina jest skonfigurowana z czterech dwumetrowców. No. Czy to będzie A pięć Sportback, czy czwórka Gran Coupe, ja w tych samochodach za sobą się tak średnio mieszczę. Podłokietnik już nie będziemy rozkładać, ciemne szyby, niziutkie i przestrzeń pasażerska z przodu. Zobaczcie, jest tutaj mega tradycyjnie. No wszystko zależy, kwestia gustu, co kto lubi. Bardzo ładny dźwięk. Tak porządnie. W A sześć przykładowo C osiem to pamiętam, trzeba było trzasnąć ostro drzwiami, by one się zamknęły. Tam był jakiś soft open. Tutaj chyba otwiera się normalnie drzwi. Listwa z emblematem S-Line. Fotele sportowe są manualne. Elektrycznie jest tutaj regulowane podparcie na lędźwia. Emblemacik wybity. No i czarna podsufitka. Wszystko w tym samochodzie jest spójne w takich smutnych barwach raczej. No wiecie, czerń, trochę chromu, trochę srebrnego, no i dosłownie kilka czerwonych akcentów. O, to jest na przykład też czerwone. No i emblemaciki S-Line. Odpalamy maszynę. Virtual Cockpit. W standardzie A pięć nie wychodziły z Virtual Cockpitem. Perspektywa z oczu kierowcy. Człowiek dobrze się czuje w takim samochodzie. Nie jest to jakiś przepastny wóz, ale no powiedzmy wszystko jest w normie jak na ten segment. No te szyby są troszeczkę niższe, no ale kto bierze A pięć, no to będzie się z tym liczył. Chce tego. Tutaj jest miękko. Tutaj od dołu już będzie akurat schowek twardo. Zajrzyjmy. No czekajcie, schowek jest średniej wielkości, już tam nie będziemy grzebać, jest cały flokowany. Tutaj od spodu za to jest znowu miękko. No i właśnie, jako iż jest to poliw, no to system multimedialny jest już o tego typu, jest większy ekran. Pamiętam, w starej wersji no to były takie ikonki jakby tak po łuku ustawione i się je wybierało. Nie, tutaj są już takie kafelki. Jest to nowy samochód, więc zawsze po odpaleniu trzeba wejść tutaj w pojazd. Asysta kierowcy i wyłączanie ograniczeń.
O, oczywiście mamy tu nawigację, jeśli chodzi o Apple CarPlay czy Android Auto, proszę bardzo. Masa ustawień do personalizacji tego samochodu z y, oświetleniem ambiente włącznie, kolorki u góry, na dole. Panel klimatyzacji też ma tutaj taki oto ekran, ale są fizyczne przyciski. Tutaj również fizyczne przyciski, coś tutaj trzeba Wam tłumaczyć. To jeszcze nawet tutaj nie naciskamy, a są tutaj jakieś czujniczki już w przyciskach. No, proste, jasne, czytelne. Tutaj również kilka przycisków. Głośniej, ciszej, zmiana utworów, wyłączanie multimediów. No tutaj jest taki spory panel z Black Piano. On się nam troszeczkę będzie tutaj zużywał, brudził i tak dalej. Kieptacka, znaczy kieptacka. Miejsce na kieptackę, bo widzę tutaj zestawu dla palących chyba nie ma i bardzo dobrze, w aucie nie palimy. U S B, uchwyty na kubki, też tutaj srebrna listwa, podłokietnik jest regulowany w jednym, w dwóch płaszczyznach, przepraszam. Miejsce na telefonik, też jakieś drobne szpargały tu można zmieścić. Wejście U S B C. Deska rozdzielcza wygląda raczej prosto, daszek nad zegarami. Wprawdzie nie mamy tutaj takich normalnych tarcz, ale można było mieć. Zwróćcie uwagę na to. Wejdziemy sobie w ustawienia. O, tutaj ja już pod próbę autostradową ustawiłem. Cyk. Virtual Cockpit. Te multimedia nie tak źle wcale chodzą. Klasyczne. Tak, zmień. I proszę bardzo, możemy mieć tutaj taki tradycyjny wygląd. To taki jak był i to coś takiego. Dodatkowo na kierownicy jest przycisk View. Pyk. I teraz na przykład zmienimy tutaj tryb. O, proszę bardzo. I jeszcze o tak. Dobra, S-Performance zostawiamy i wciśniemy View. Tak mi się to najbardziej podoba. Obsługa tego ekranu jest niesamowicie prosta. Po prostu tutaj jest taka rolka, przyciski bez żadnych gładzików i innych udziwnień. O, proszę bardzo, proszę pana, proszę pana. Naprawdę śliczne są te liczniki, pięknie są zaprojektowane. Nie wiem, jak jest w najnowszych Audicach, jeszcze nie testowałem, ale ciężko będzie to zmienić, tak by było lepiej. I kierownica. Trójramienna, właściwie no czteroramienna, no wyraźne podcięcie, wyraźne bicepsiki, gładka skóra perforowana, dobrze leży w dłoni, może w tym miejscu troszeczkę wieniec mógłby być grubszy, ale jest ok. Tak samo pozycja za kierownicą, czy niższa, czy wyższa osoba będzie się w takiej A pięć czuła dobrze. Mimo iż fotel jest manualnie regulowany, fajnie, że tutaj jest obniżanie i podnoszenie fotela z przodu i z tyłu. Jest też taki jakby taka kołyska, no. To jest też wyciągane. No dla wyższych osób jest to fajne, bo po prostu pod udzie można sobie tutaj oprzeć. Gasimy, zajrzyjmy pod maskę. Jeśli chodzi o silniki, w polifcie w zasadzie nie ma aż takich drastycznych zmian w stosunku do przedlifta, ale w przedlifcie najmniejszy silnik miał jeden cztery pojemność, w polifcie dwa zero, sto pięćdziesiąt koni, T S I, coś takiego. Polift przede wszystkim, no to już układy miękkich hybryd. Tutaj czterdzieści pięć T F S I, to znaczy, że mamy pod maską dwa zero T F S I połączone z układem miękkiej hybrydy, instalacja sto osiem woltowa. T D I-ki też były sto pięćdziesiąt oraz sto dziewięćdziesiąt konne. Tutaj już będą w polifcie chyba sto sześćdziesiąt trzy konie i dwieście cztery konie. Nie pamiętam, no skupiałem się tutaj raczej na tym egzemplarzu. Wiecie, jak jedziemy tym autem spokojnie, no to jest ono nam się w stanie wyłączyć w czasie jazdy, włączyć i tak dalej. Działa to jakby w tle, jest tutaj rozruszniko-alternator. No niektórzy tutaj mogą napisać, o to ile oleju to spali na próbie. No nie możecie tak oceniać wszystkich samochodów miarą swoich. To jest najnowsza generacja dwa zero T S I i tutaj nie ma problemów z poborem oleju. Bardziej bym się tutaj czepił dwa zero T D I, bo w tych dwustuczterokonnych, no czasami raz na kilkanaście tysięcy kilometrów, oj, można tam oleju dolać. Co ciekawe, dwa zero T D I, ale troszeczkę starsze, sto dziewięćdziesiąt bądź też sto pięćdziesięciokonne, nie wymagało jakoś dolewek oleju, a te nowsze no niestety. Jeśli chodzi o parametry, dwieście sześćdziesiąt pięć koni mechanicznych oraz trzysta siedemdziesiąt niutonometrów, automatyczna siedmiostopniowa skrzynia biegów dwusprzęgłowa oraz napęd Quattro. Samochód w tej konfiguracji waży mniej więcej tysiąc sześćset siedemdziesiąt kilogramów i według deklaracji producenta do pierwszej setki powinien rozpędzić się w pięć i sześć sekundy. Prędkość maksymalna podobno dwieście pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, bo kagańczyk. Powiem wam, jest tutaj czym jechać. No jak auto ma kagańczyk na dwieście pięćdziesiąt i robi setkę w pięć coś sekundy, jest naprawdę spoko. No i dobra, to się pakuję za kierownicę, przenoszę się pod autostradę. Próba autostradowa, zobaczymy jak będzie. Jesteśmy na miejscu, palimy maszynę. Co do tego zero sto, to szczerze mówiąc, nawet w ciemno mogłem wam powiedzieć, że ten samochód i tak będzie troszeczkę szybszy niż deklaracja, ponieważ jeśli mowa o Audicach z T F S I pod maską, praktycznie zawsze tak jest. No te silniki mają bonusiki, fajnie też reagują na, e, paliwo dziewięćdziesiątkę ósemkę czy też setkę. Klimatyzację wyłączamy. Jeszcze skasujemy zużycie paliwa. O, i sobie mapkę ustawię. Ładnie to wygląda. Soundchecku nie robiłem, ponieważ silnik tutaj pracuje w zasadzie normalnie w trybie Dynamic. Jest Dynamic, Dynamic. Jest tutaj lekkie, delikatne dosłownie podbicie z głośników, ale na zewnątrz normalnie. Nagłośnienie za to mamy lepsze, bo Bang and Olufsen. Tutaj się banga słucha, no i tego lekkiego podbicia, ale jest ono naprawdę naturalne, że tak to ujmę. Będziemy jechać. No i auto jest bardzo bezpośrednie, co tutaj warto też zaznaczyć, bo jeśli mowa o T D I-kach, no to w Audi no już mają takie lagi, te najnowsze T D I. Zawsze się depnie gaz i trzeba troszkę poczekać, zanim auto zacznie się odpychać. Tutaj nie, bardzo ładnie auto reaguje. Znaczy auto, silnik po prostu, wszystko to jest takie bezpośrednie i od razu. Za chwilkę sobie depniemy, chyba od razu zrobimy sobie pomiar sto dwieście. I dobra, tutaj można.
No, jest tutaj procedura startowa i jak się ją odpali, też biegi są wyraźnie szybciej wrzucane. szesnaście siedemdziesiąt dziewięć i zero przecinek dwa procent z górki, także praktycznie równo. <laughs> Ja pierniczę, dosłownie jakiś delikatny wiaterek w plecki może jest, ale z drugiej strony raczej nie będziemy deptać, ponieważ jest duży ruch. W stronę Berlina dzisiaj jest delikatnie. No i dobra, tutaj sobie tak cisnę spokojnie w miarę. No i tutaj już dech. No, dobijemy tutaj prędkości maksymalne, już nie będziemy rzeźbić, żeby dwieście dwieście pięćdziesiąt mierzyć. Przyjemnie, pewnie. Bez stresu żadnego. No i dobra. Czyżby to był kagańczyk już? Cholera. dwieście pięćdziesiąt sześć. Kurczę. dwieście pięćdziesiąt osiem? Chwileczkę. O co tutaj chodzi? Cholera jasna, ten telefonik zaraz mi tutaj padnie, ale dwieście pięćdziesiąt dziewięć się zapisało. No dobra. <laughs> Coś ten kagańczyk na dwieście pięćdziesiąt to skam. Oszustwo wręcz. Ale takie pozytywne oszustwo. Czekajcie, sprawdzimy sobie. Dobra. dwieście, dwieście pięćdziesiąt. Może coś z tego tutaj będzie. Czekajcie, pykniemy, żebym widział, ile tam jest na liczniku. Zawsze patrzę tutaj według G P S-u, jak się rozpędzam. dwadzieścia dwa siedemdziesiąt sześć. Proszę bardzo, i dwa zero turbo, tysiąc siedemset kilogramów auto waży. No i dobra, tutaj do kagańczyka powinniśmy pocisnąć. No i to jest kagańczyk. dwieście sześćdziesiąt jeden kilometrów na godzinę według G P S-u. Pięknie, naprawdę pięknie. A już nie zjechałem na szmuln, nie chciałem hamować tutaj ostro, bez sensu. Zawrócimy sobie na następnym zjeździe, ale już w drugą stronę nie będziemy deptać, no bo już przyspieszenia mamy pobadane. Sprawdzimy sobie jeszcze prędkości obrotowe. Ale to już można tryb komfort sobie ustawić. No i dobra, już spokojnie, sto czterdzieści, mamy dwa tysiące sto trzydzieści cztery obroty, sto dwadzieścia, może nawet tempomacik sobie tutaj ustawię. O, Siódmy bieg, jeszcze dobiłem manualnie, to jest tysiąc osiemset szesnaście? Wiecie, tak mniej więcej tutaj szacujemy, no i stówka. To jest tysiąc pięćset jeden obrotów. Średnie zużycie paliwa z próby autostradowej, no z tym już pomiarem dwadzieścia przecinek dwa. A i osiągi są tutaj naprawdę wystarczające, świetnie sobie ten samochód radzi na autostradzie. Bardzo, bardzo fajny samochód, taka piąteczka. Ciekawe jaka jest nowsza, no. Tutaj widzowie w Pasaciku, pozdrawiamy, było mruganko. Aha, widzowie, taka ładna pogoda, to jeżdżą też na próby autostradowe. Dobra, yy, szybko tryb Dynamic i dzida. No, jest okej. Napęd bodajże Quattro, ale haldeksik. Ale dobrze się auto prowadzi. Ale <laughs> mamy tutaj oponiska dwa sześć pięć szerokość, niskoprofilowe. W ogóle jak one są naciągnięte tutaj. Duża felga. Fajnie się auto prowadzi tak naturalnie. Naturalnie. O, to jest dobre słowo. Przewidywalnie, nic nas tutaj nie powinno jakoś tam zaskoczyć. I okej, myślę, że w dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Mam nadzieję, że ten sprzęcik wam się niesamowicie podobał, jak i ten cały film, cały ten test. Kurczę, te pomiary przyspieszeń, no pełen pakiet. Pozdrawiam i do zobaczenia w jakimś kolejnym filmie, kolejnym odcinku. Na razie, trzymaj się.